Witam Państwa serdecznie jeszcze raz. Tak jak już Pani Ewa wspomniała, dzisiejszym tematem prezentacji jest temat produkcji grappy. Przede wszystkim, co to jest grappa? Może zaczniemy od tego, co to jest brandy. Brandy otrzymujemy poprzez destylację wina, czyli mamy wino gronowe, wino owocowe, odestylowujemy to, uzyskujemy brandy. Natomiast wytłoki wykorzystywane do produkcji wina są destylowane i z tych wytłoków otrzymujemy brandy, tak zwaną grappę. Tutaj właśnie stosujemy cudzysłów w obawie przed używaniem nazw zastrzeżonych, ponieważ ta nazwa jest zastrzeżona dla włoskiego produktu. Tak jak wspomniałam, grappa jest rodzajem brandy. Jest to włoski napój alkoholowy, destylat przefermentowanych wytłoków i pestek winogron, czyli odpadów z procesu produkcji wina i destylowanych z parą wodną albo po dodaniu wody. Destylację prowadzi się w obecności samych wytłoków do uzyskania nie więcej niż osiemdziesięciu sześciu procent objętościowych alkoholu. Ważne jest tutaj, żeby nie destylować do dziewięćdziesięciu i więcej procent, by nie stracić tych właściwości aromatycznych, specyficznych dla grappy. Jest to napój przezroczysty o charakterystycznym smaku oraz intensywnym zapachu. Przed butelkowaniem rozcieńczamy grappę do czterdziestu do pięćdziesięciu procent alkoholu. Na początku ten alkohol produkowany był, nie, by nie zmarnować tego, co pozostało po wytworzeniu wina. Jednakże wzrastające uznanie oraz idące w parze z poprawą jakości i dobrą reklamą sprawiły, że wytwarzanie grappy stało się bardzo popularne we Włoszech oraz opłacalne. Wyjątkowe cechy grappy wynikają z faktu, że winogronowe wytłoki, czyli skórki i pestki, są szczególnie bogate w substancje aromatyczne. Przy wytwarzaniu grappy nie używa się żadnych dodatków i substancji uszlachetniających. Grappie od wieków przypisuje się również właściwości lecznicze oraz wspomagające trawienie. Tak jak już pani Ewa wspomniała o czaczy, istnieją również inni znajomi grappy, produkowane również z winogron oraz innych owoców charakterystycznych dla danego obszaru, w którym, w którym występują. I tak, na przykład niemiecki Trester, francuski Marc, hiszpańskie Orujo, portugalska Aguardente Bacacheria, gruzińska Czacza, Siniania z Boliwii, Tsipouro z Grecji, Civana z Cypru, Palinka z Węgier oraz Pisco z Peru i Chile. Grappę niskiej jakości uzyskujemy bardzo łatwo, natomiast wyprodukowanie wysokiej jakości brandy z wytłoków owocowych jest nie lada sztuką. Jakość grappy zależy od przede wszystkim odmiany winogron lub innych owoców, które stosujemy do jej produkcji, czystości mikrobiologicznej tych wytłoków oraz ich świeżości, od stopnia wytłoczenia, I przede wszystkim od zachowania specjalnych parametrów destylacji. Grappę uzyskujemy przede wszystkim, przede wszystkim z czerwonych i białych winogron. Jeśli chodzi o czerwone winogrona, to tutaj przeprowadzamy fermentację winiarską w miazdze. Oczywiście usuwamy tutaj szypułki wszelakie. Następnie następuje obciąg wina, czyli uzyskujemy to docelowe wino. Tłoczymy pozostałości, czyli uzyskujemy wytłoki i je destylujemy, w ten sposób otrzymując grappę. W przypadku białych winogron tłoczenie tutaj następuje bez, z, razem z szypułkami. Następnie przebiega fermentacja soku, czyli moszczu. Dodatkowo jest szybka fermentacja do około pięciu dni w silosach i tutaj fermentacja ta przebiega z dużą ilością drożdży z poprzedniej szarży. Ma to na celu przyspieszenie tej fermentacji, aby zapobiec też rozwojowi wszelkich bakterii, kwasów mleko-, bakterii octowych, bakterii mlekowych i zakażeniu, zapleśnieniu tego destylatu. Następnie oczywiście następuje destylacja. Cechy szczególne destylacji grappy to powolna destylacja, ścisła kontrola temperatur, zebranie właściwej ilości przedgonów, czyli tak zwanych głów, oraz etanolu maksymalnie do stężenia osiemdziesięciu sześciu procent alkoholu, to co wcześniej wspomniałam, aby nie utracić specyficznych aromatów grappy. Jest to tak zwane serce, czyli ten środek destylacji, środek frakcji. Zebranie odpowiedniej ilości pogonów, czyli tak zwanego ogona, oraz dwukrotna destylacja tutaj zacieru. Zachowanie pewnej puli przedgonów i pogonów w docelowym destylacie jest kwintesencją technologii produkcji grappy. Czyli tutaj musimy pamiętać, że przy destylacji musimy zebrać zarówno troszkę z przedgonu, troszkę z pogonu oraz wyłapać ten odpowiedni moment tego serca, czyli środka destylacji. Kolejny etap to destylacja grappy. Tak, co już wspomniałyśmy, tak? Są dwie metody, dwa procesy destylacji. Jest destylacja ciągła, odbywa się ona w kolumnie. E, tutaj w tej kolumnie do destylacji ciągłej działa się w ukra-, w układzie nieprzerwanym, czyli w sposób ciągły dosta-, dostarczane są te wytłoki, które są przed tym podgrzewane. E, układ okresowy, czyli kocioł napełnia się zacierem z wytłoczyn, e, ogrzewa się go parą i używa się tu również kotłów z płaszczem wodnym. Ma to na celu nieprzywieraniu tego, tych wytłoków oraz nieprzypalaniu się ich oraz zapie-, e, zapobiega przegrzewaniu się tych wytłoków. Tutaj jest właśnie na rysunku i zarówno na zdjęciu aparatura do destylacji grappy. E, tak jak widać, jest płaszcz wodny, e, pojemnik, do, który, e, ten baniaczek, w którym podaje się, e, wytłoczyny, wytłoki do już odpowiedniego pojemnika. Tu jest, o, skraplane, chłodzone w płaszczu wodnym i już odpowiedni napój alkoholowy spływa do beczki.
Ludzi z pszenicy jakiejś tam Ta, ta sama produkcja.
Kolejny etap to dojrzewanie grappy. Świeżo destylowana grappa posiada niekorzystne sensorycznie cechy. Dopiero dojrzewanie w kadziach przez okres około pięciu do sześciu miesięcy pozwala osiągnąć akceptowalny produkt. W trakcie dojrzewania ginie ostry zapach świeżej destylacji. Również przelewanie tego napoju z dostępem powietrza przynajmniej raz w miesiąc pozwala na utworzenie acetali, o których opowiem trochę później. Są to te pozytywne związki chemiczne wpływające na aromat grappy. Alternatywnie starzenie również wykonuje się w tradycyjnych beczkach dębowych lub z takich drzew jak akacja, morwa, jabłoń, grusza czy wiśnia. Na koniec okresu dojrzewania dobrze postarzona grappa powinna być klarowna oraz mieć lekko słomkową barwę. Zależnie od sposobu leżakowania lub szczepu winogron użytego do produkcji grappy, podzielić można ją na różne rodzaje. Więc Giovanni, czyli młoda, lub Bianca biała, jest butelkowana po destylacji i nie leżakuje. Przejrzysta o owocowym, owocowym zapachu, jest wytrawna i czysta w smaku. Affiniata, czyli starzona, jest do dwunastu miesięcy przechowywana w beczkach, potem jest rozlewana do butelek. Jej kolor słomkowy, smak i zapach zależą od rodzaju drewna beczki. Vecchia, czyli stara, dojrzewa w beczkach od dwunastu do osiemnastu miesięcy, ma złoty kolor i nieco ciemniejszy niż affiniata, czyli ta starzona do dwunastu miesięcy. Stravecchia, czyli bardzo stara lub riserva, ma głęboki bursztynowy kolor i leżakuje w beczkach ponad osiemnaście miesięcy. Aromatica, czyli pachnąca, powstaje z pachnących winogron Müller-Thurgau oraz Malvasia. Jest to rodzaj winogron, oznaczony jest na etykiecie butelki. Monovitio, czyli jednorodna, robiona jest z wytłoczyn jednej odmiany winogron. Nazwa odmiany podana jest również na etykiecie butelki, na przykład Grappa di Moscato, Grappa di Nebbiolo. Grappa robiona jest z wytłoczyn kilku odmian winogron, to Polivitinum. I aromaticiata, czyli aromatyzowana, nie mylić z wcześniejszą aromatiką, to grappa, do której producent dodał różnego rodzaju olejki zapachowe. Najczęściej są to olejki owocowe lub ziołowe. I to ten temat, który już wcześniej zaczęłam, acetale i inne związki pozytywnie lub negatywnie również wpływające na grappę, na jej aromat.
Włosie na pewno wiedziałem. Włosy na pewno.
To przede wszystkim acetale. Są one cieczami o przyjemnym zapachu, powstają przez kondensację aldehydów lub ketonów z cząsteczkami, z dwoma cząsteczkami alkoholu. Acetale usuwają aldehydy, często o kwaśnym, gryzącym zapachu. Również usuwają akryloinę o zapachu drażniącym. dwa butanol jest nieobecny w świeżej grapie, natomiast pojawia się już w grapie dojrzewającej w dłuższym okresie czasu. Optymalny okres przechowywania grappy to jeden do dwa lata. W grapie zawartość jeden heksanolu w ilości do dwudziestu miligramów na litr ma pozytywny wpływ na jej aromat, natomiast wyższe stężenia dają aromat określany w literaturze jako kokosowy, ostry i gryzący, obniżając tym samym jakość produktu. Aromatyczny alkohol, dwa fenyloetanol, Może występować w ilości od zera do czterdziestu dwóch miligramów na litr. I ten składnik wprowadza przyjemny aromat do destylatu, opisywany jako słodki. Ma on pozytywny wpływ oczywiście na smak grappy. I kolejny, y, związek, czyli alkohol amylowy, który negatywnie wpływa zarówno na smak, jak i aromat grappy. E, butelkowanie i przechowywanie grappy. Mm, przed butelkowaniem grappę w celu redukcji procentowości należy rozcieńczyć wodą demineralizowaną, e, najlepiej do czterdziestu procent alkoholu, to co już było wcześniej powiedziane. W przypadku wystąpienia delikatnych zmętnień filtruje się ją powoli w temperaturze od minus piętnastu do zera stopni. E, no i najważniejszy sposób podawania. Mm, grappa nie może mieć mniej niż trzydzieści osiem procent i więcej niż sześćdziesiąt procent alkoholu. Większość ma i tak około czterdzieści procent. Choć grappa jest mocna jak wódka, nie podaje się jej zmrożonej. Bogaty bukiet trunku da się wyczuć w wyższej temperaturze. I tak młode grappy wymagają od ośmiu do dwunastu stopni Celsjusza, natomiast starzone, stare i rezerwa, o których wcześniej wspomniałam, od piętnastu do osiemnastu stopni Celsjusza. Na początku każda grappa pachnie dość, e, agresywnie, intensywnie. Aby zneutralizować ten zapach, producenci zaprojektowali specjalne kieliszki, wysokie i wąskie, z, e, pękatą taką czarką i zwężeniem u góry, e, rozszerzeniem u góry. Czarka ma taki, te, takie tulipanki, które widać na zdjęciu w rogu. E, czarka ma od dziewięciu do dziesięciu centymetrów, nóżka również, e, w podobną długość. Można także pić z kieliszka do likieru, który w dolnej części czarki jest pękaty, a potem robi się wąski. Do takiego kieliszka nalewamy grappę na wysokości objętości jednej trzeciej tego kieliszka lub mniej, aby ten alkoholizowy, alkoholowy zapach rozchodził się, e, w całym szkle. Trzymamy kieliszek oczywiście za stopkę, za nóżkę, żeby nie nagrzewać, e, czarki, po to, żeby też no, nie podgrzewać alkoholu. Poza tym, e, każda dłoń inaczej pachnie i to też zaburza aromat grappy. Młode grappy pachną owocami, ziołami, e, oraz przyprawami, a szlachetniejsze również drewnem beczek. Włosi zwracają także uwagę szczególną na klarowność grappy, dlatego ważne jest, aby podawać ją w kieliszkach przezroczystych, bez żadnych ozdób. Zna- I tutaj taka ciekawostka, że znawcy oceniają przejrzystość, biorąc w lewą rękę kartkę, e, kratkowanego papieru, w prawą kieliszek. Patrząc przez, e, grappę na kartkę, powinno się widzieć idealnie równiutkie, e, krateczki. Każde najdelikatniejsze, e, mazistości rozmazania są już uznawane za, e, no, niekorzystną jakość, e, grappy, tak? Mierna jakość.
Jeśli grappa pachnie i jest klarowna, można ją pić jak koniak, nie przełykać od razu, ogrzewając przez chwilę w ustach. Dobra grappa zostawia czyste podniebienie, gotowe na kolejny łyk. Grappę najlepiej przechowywać jest w ciemnym i chłodnym miejscu. Zamknięta butelka może stać kilka lat, jednakże tutaj trzeba się liczyć z tym, że nie jest to tak długowieczny trunek jak whisky czy koniak i z upływem lat po prostu traci zarówno na swoim aromacie, jak i, i smaku. I mocy, tak. Tendencje na przyszłość. Statystyki pokazują, że konsumpcja grappy rośnie powoli, ale w sposób ciągły. Szczególnie tutaj nie tylko ją lubią dojrzalsi panowie, ale także zyskuje ona swoich zwolenników wśród kobiet i młodych ludzi. Coraz więcej właśnie ludzi interesuje się technologią jej produkcji oraz historią. Narastają tak, także tendencje produkcji grappy o niższej zawartości alkoholu. Głównie zwiąże, wiąże się tutaj z przepisami Unii Europejskiej, aby zmniejszyć procentowość alkoholu. Wzrasta również zainteresowanie wywarem, czyli tą pozostałością tak naprawdę już po produkcji grappy. Zawiera ona bowiem resweratrol, który jest przeciwutleniaczem i hamuje procesy starzenia. Tutaj przedstawiłyśmy przepis na brandy jabłkowe z wytłoków, które już właśnie wykonałyśmy.
To jest propozycja przepisu. To nie jest
Tak, to jest propozycja, pracujemy nad, nad przepisem, próby są prowadzone. I tak właśnie do tego wykorzystałyśmy dwa kilogramy wytłoków jabłkowych, tutaj przepraszam, nie ma, nie ma napisane, nie jest napisane, cztery litry wody, jeden, około jednego kilograma cukru, cztery gramy drożdży gorzelniczych, cztery gramy drożdży enowini, pięć gramów pożywki z witaminą B.
jabłkowy.
No to oczywiście było odstawione. Po pierwszym tygodniu dosłodzono około pół kilograma cukru w trzystu mililitrach wody. Po kolejnym tygodniu kolejna taka sama dawka cukru w tej samej ilości wody.